Nowa koszulka SmileSlow Team. Oj, jak fajnie leży. Ale zgaśmy teraz światło. Uuu, jak ciemno. I teraz włączmy sobie latarkę z telefonu i poświećmy na napis. Dokładnie z każdej strony i wow! I napis zaczął świecić! A już możesz sam sprawdzić, jak koszulka będzie świeciła na tobie. Wpadaj na sklep smileslow.pl, link w opisie. O, jaki mamy ładny, piękny dzień. Słoneczko ładnie świeci, jest tak ładnie, kolorowo. Ja uwielbiam i kocham taką pogodę. Dzień dobry. Zaraz tu jakaś pani do mnie przyszła. Dzień dobry, co pani tam ma w ręku? Co to jest? Ej, co pani mi robi? Co się dzieje? Zaraz, co mi się stało? Kto przede mną stoi? Złość? Smutny? Strach? Miłość? Szczęśliwy? Ej, zaraz, zaraz. Kim wy jesteście?
A, jestem twoją złością i odchodzę od ciebie. Na razie nie chcę tutaj być, jestem taki wkurzony. A, co by tu zniszczyć, co by tu rozwalić?
<laughs> A ja jestem twoim smutkiem <laughs> i sobie pójdę na razie. <laughs> A ja jestem twoim strachem i się wszystkiego boję. Lepiej pójdę się gdzieś schować. Ja się boję się, że ktoś mnie tutaj złapie. Dobra, idę sobie, idę sobie. A ja jestem twoją miłością. Pójdę poszukać kogoś sobie na randkę. Pa, pa. Wow, wow, wow. Jestem twoim szczęściem. Idę poszukać szczęścia. Wow, wow, wow. Idę poszukać szczęścia. Idę poszukać szczęścia. Ale zaraz, zaraz, co się stało? Co? Nic mi się nie chce.
Hej, SmileSlow!
Nic mi się...
Siemano, cześć!
Cześć, Pati.
Upiekłam ciasto, masz ochotę zjeść? Zawsze jesteś szczęśliwy, jak ci przyniosę
Cześć,
Cześć wam!
ciasto.
Niko. Cześć, Majki.
Cześć SmileSlow, chcę ci coś pokazać. Spójrz na mnie, uwaga. Mam taką śmieszną maskę i patrz na to. Aha, aha. Juhu, juhu, patrz jak tańczę.
To dobre, to dobre.
To na Halloween.
<laughs>
Wiecie co? Nie chcę się z wami bawić. Idę sobie do domu.
A co tak dziwnie rozmawiasz? Co tak dziwnie gadasz?
Czemu go to nie rozśmieszyło?
Idę sobie do domu.
Nie wiem.
No właśnie, zawsze się śmieję.
Ej, chodź SmileSlow, pogramy w piłkę, w koszykówkę, co ty na to?
A zjesz
Ja nie
Ej!
to ciasto czy nie?
chcę.
No bo łap.
Hej! Może pójdziemy na jakąś plażę?
Wiecie co?
O!
Przyjaciele, ja nie chcę się z wami Pimpek, ja nie chcę się z tobą przytulać.
Co?
Dlaczego nie chcesz przytulać się z Pimpkiem?
Dlaczego ty się nie chcesz z Pimpkiem?
Nie chcę.
Zawsze to robisz.
Zawsze się chcesz.
Nie chcę się z nim przytulać. Mi to nie pasuje.
Ej, a...
Majster, ty masz jakiś zły humor?
SmileSlow, zobacz, jeżdżę na kukuryku.
Haha.
To nie jest śmieszne.
Ko.
Wiecie co? Ja sobie pójdę tutaj posiedzieć na dole. Nic mi się nie chce.
Ej, on jest jakiś dziwny, co się stało z jego emocjami? On nie jest ani szczęśliwy, ani smutny.
Nie mam pojęcia, Pati.
O co chodzi?
No właśnie, i się nie śmiał w ogóle. Co z nim?
Nie jestem szczęśliwy, nie chcę z wami grać.
A to sprawdźmy może, jak się wkurzy na coś.
SmileSlow.
Sprawdźmy to.
No dobra, dobra, dobra.
O, tak.
Zróbmy coś, żeby się wkurzył.
To
Na
Ja się Ja się nie
Czekaj, wymyślę.
Ja na przykład zniszczę jego domek, chociaż kawałek, patrzcie na to, mam tutaj kilof i zniszczmy o tutaj.
wkurzam.
O, dawaj, rozwalaj!
O, rozwal, rozwal, no.
O, no i patrzcie, zniszczyłem mu sypialnię.
Widzisz, SmileSlow? Majki
Tak.
Ej, przecież on nawet nie reaguje.
ci rozwala dom.
Niszczy mi domek, a to nieważne.
On jest jakiś bez emocji.
Nieważne?
Nie, to...
Ej, on nawet się nie złości, on nie jest zły.
Nie, ja sobie tu na dole.
Ej, musimy jakoś mu pomóc. Ja znam takiego jednego profesora, może zabierzemy Smileslowa do niego.
O, dobra, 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 to dobre.
Nie.
Ogarnijcie jakiś samochodzik.
Ja nie chcę nigdzie jechać, ja będę sobie...
Nie, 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 chodź, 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 wyłazisz, chodź,
Zaraz, zaraz,
Bibi.
zobacz.
co wy robicie?
O, tutaj chodź.
Co wy robicie?
Jestem.
Wyłaź, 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 już, SmileSlow, wyłaź!
No to idę, okej, idę.
Zapakujcie go do samochodu, dawajcie.
Do samochodu, raz, dwa.
Ja idę sobie tutaj, wezmę sobie skrzynkę, o.
Nie, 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 nie.
Idę sobie przenieść skrzynkę.
W tym kierunku tutaj.
Tam w drugą.
Do auta.
Ja idę sobie ze skrzynką.
Bo kijem cię walnę, już!
Dobra. Co jest?
Tutaj, tutaj, wsiadaj do
Idź, idź, idź do samochodu.
Szybciej.
Majkiego.
Tutaj mam usiąść, a po co?
Już, wsiadaj.
Po co?
Siadaj na pakę.
Dokąd my jedziemy? A po co? Na co?
No jedziemy w ważne miejsce, ale o co ci chodzi? Ty zawsze się cieszysz, jak gdzieś
Ej,
No
jedziemy.
zaraz, zaraz.
właśnie.
Właśnie.
Gdzie są twoje emocje, no?
Wyjeżdżamy ze Smilandii?
No wyjeżdżamy tak i nie wiem, czy wrócimy. Ej, może się wkurzy znowu, ale...
No właśnie, on powinien być
Dlaczego my wyjeżdżamy ze
Już nie wrócimy tutaj nigdy!
smutny.
Smilandii?
Tak, nigdy nie wrócimy.
A mi się tu nie chce być.
To przecież on tak to by krzyczał i zaraz mówił, że przecież to jest nasza wioska.
Co on tak dziwnie, co jest mu?
No właśnie.
Nie, gdzie my?
On powinien być smutny teraz.
A mi to obojętne, gdzie jedziemy. Dokąd wy mnie tutaj przyprowadziliście?
Chodź, chodź za nami, musimy tutaj się skonsultować.
A po co ja tu mam pójść?
No nie pytaj, nie pytaj, bo i tak nie
A na
Dawaj, właź tam.
zrozumiesz.
co?
Jak nie masz emocji, i tak nie zrozumiesz, o co chodzi.
A po
Chodź tutaj.
No właśnie, dawaj, bo dostajesz baseballem, idź.
co? Aha, dobra,
Zapraszamy. Dzień dobry.
Tak, szybko idziemy.
już idę.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie profesorze.
Panie doktorze!
Tak, dzień dobry tutaj, witam was.
Dzień dobry.
A temu co?
No
No pan jest...
Pan profesor, on nie ma emocji.
właśnie!
Od nie ma emocji, dajcie mi go obejrzeć, tutaj z tyłu, tak, sprawdzić. Faktycznie!
On jest obojętny na wszystko po prostu.
Jak to się stało?
Nie wiemy, jak to się właśnie stało. On po prostu taki się stał. Nagle nie śmieje się.
Ani nie jest smutny, ani zły, ani szczęśliwy, nic.
Właśnie!
A jakie pan widzi kolory?
Widzę kolor... Zaraz, nie widzę kolorów. Widzę wszystko na siwo!
To niedobrze, to bardzo niedobrze.
O!
Co ty mówisz?
Widzę wszystko na siwo. Widzę.
Niech mu pan pomoże.
Co pan mi tutaj chce dać? Co to jest?
Tutaj mam przy sobie taki eliksir, dzięki którym zobaczysz kolory z powrotem.
Co to jest? Okej, wypiję.
O, kolory powróciły! O, widzę
O,
Wow!
was.
Lepiej?
widzisz, SmileSlow?
O!
Tak.
Czy pan się z tego powodu cieszy?
Tak, widzę kolory, dziękuję, widzę ale nie, wiesz co, mnie to dalej nie interesuje.
O nie, jak odzyskać jego emocje?
No nie.
No właśnie.
O nie, musicie je znaleźć i potem tutaj przyprowadzić.
Mi się nie chce.
Emocje
My musimy je
Zaraz,
znaleźć?
znaleźć?
zaraz.
Ale jak znaleźć emocje?
O co chodzi wam?
Pewnie gdzieś się ukrywają na Smilandii.
Co tu się dzieje?
Wow.
Co trzeba zrobić?
SmileSlow, słuchaj, musimy iść znaleźć twoje emocje i do ciebie włożyć do ciebie normalnie.
Tak, profesor mówi, że one uciekły.
Potrzebujemy złość, strach, szczęście, miłość oraz smutek.
Gdzie one mogą być?
Złość, strach, szczęście, miłość, a ja tego nie potrzebuję.
Potrzebujesz, potrzebujesz, a zwłaszcza miłości potrzebujesz.
Potrzebujesz, potrzebujesz.
<laughs> Hihi.
O właśnie, SmileSlow.
No to idźcie.
Mam pomysł!
To idziemy, dawaj, chodź.
Tak, chodźcie, bo szczęście może na przykład być tam, gdzie jest zabawa, złość tam, gdzie ktoś się denerwuje.
A ja nie chcę iść, ja nie chcę.
Chodźcie, poszukam.
Chodź, ty musisz iść z nami, nie zostawimy cię.
Znalazłem złość.
Ej, patrzcie!
Ja nie chcę.
Tam ktoś coś niszczy.
To jest złość, chodźcie szybko.
Tak, to jest złość czerwona, chodź szybko.
No SmileSlow, rusz się, no.
Ja nie idę, wy idźcie beze mnie.
Dawaj, bo baseballem
Chodź tutaj, chodź tutaj!
Poważnie.
dostaniesz.
Złość, za mną, za mną!
Idźcie.
Tak, idziesz za nami, złość, przestań się denerwować. Chodź, idziemy.
Musimy cię tam zabrać. No nie wyrywaj się!
Chodź za nami.
Oni łapią złość? Mnie to nie obchodzi.
Chodź tu, chodź, chodź, chodź.
Idź tam do przodu!
Dzień dobry, profesorku.
Raz, dwa.
Co masz, profesorku, w kieszeni?
A ja mam dla ciebie taką bluzę ładną.
O! Jaka fajna bluza.
Mamy ją, mamy ją!
Taka bluza, mi się
Mamy
Panie
nie
złość!
Co?
profesorze, mamy pierwszą
Panu się podoba ta
podoba.
emocję!
bluza?
O,
Złość już jest!
Macie złość, to szybko, trzeba ją tutaj wsadzić.
złość mają, wow.
Prowadźcie do środka.
Aha.
Właź tam do tego
Chodź tutaj.
Chodź tutaj!
środka! No i masz tu siedzieć.
Aha. O.
Dobra,
Pewno nie
No, mamy.
złapane.
powinna być w stanie rozwalić.
Co dalej, panie profesorze?
Szybko musimy się pospieszyć. Właź tutaj do tego
Nie
Dawaj, SmileSlow!
prysznica.
wpychajcie mnie, nie wpychajcie mnie.
No właź!
Chodź, chodź, wepchnijcie go, nie ma co.
Zaraz, zaraz.
Muszę tutaj poklikać parę rzeczy.
Co wy robicie? Co wy robicie?
Dobrze.
Tiruwiru.
Co się dzieje?
O! Oj, powinien coś zacząć czuć?
Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? Co wy zrobiliście ze mną? Co wy robicie?
O nie, on odczuwa teraz tylko złość.
O nie!
O, o.
Złość!
Szybko.
SmileSlow, spokojnie!
Złość! Jestem zły! Jestem zły! Co wy robicie mi? Co wy robicie
Nic,
Szybko musicie znaleźć
mi?
nic, nic!
resztę emocji.
Dobra, idziemy szybko,
Idziemy po
I weźcie go stąd, bo
Majki!
Chodźcie
strach!
się trochę go boję.
dopadnę was, jesteście niedobrzy, chodź tu, chodź tu, co wy
Nie, nie, nie!
Zostań tam!
rozumieliście zrobili? Wkurzyłeś mnie, Majki, chodź tu, Majki,
Zostań w tym
Co ty wyprawiasz,
zdenerwowałeś mnie.
laboratorium!
Chodź tu.
SmileSlow?
Co to niedobra koza? A masz ty kozo, a masz ty kozo, a masz ty
Zostaw tą kozę!
Spokojnie, spokojnie,
kozo, a masz ty kozo, a masz ty
Ej, znalazłem
SmileSlow.
kozo, a masz ty,
następną!
O, strach, strach!
rozwalę ciebie, kozo, rozwalę ciebie.
Jest to strach!
Strach!
Jestem wkurzony, jestem wkurzony.
Boi się kozy!
Dawaj z nami strach, szybko, dawaj strach!
Ej, kto to tam jest, kto to tam jest?
Dawaj, idziesz za nami.
Rozwalę was wszystkich, rozwalę was.
Biegnij, strach!
O, z bluzy was rozwalę, a masz bluzy, a masz
Wracaj!
Nie, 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 SmileSlow, zostaw
bluzy.
Chodź, chodź, szybko, szybko,
nas!
A masz
emocjo!
SmileSlow, chodź się
bluzy, a masz bluzy, a masz bluzy,
Szybko, szybko biegnij,
podenerwujemy.
rozwalę was.
strach!
Strach, szybciej przyspiesz.
Aha, wkurzacie mnie.
Dawaj, strach!
Wkurzacie mnie, wkurzacie mnie, chodź tu, chodź tu, a masz, a masz, a masz, a masz.
Ale on jest zdenerwowany na nas.
Odsuń się ode mnie!
Szybko, strach, idź, biegnij.
Jestem wkurzony, jestem
Biegnij,
Potrzebujemy!
wkurzony.
strach!
Profesorze, Mamy, mamy!
Tak, szybko do kapsuły, do kapsuły.
Chodź tu.
Przyprowadźcie go tutaj.
Dopadnę was, dopadnę was.
Dawaj, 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 dawaj.
Uważajcie, żeby nic nie rozwalił.
SmileSlow do kapsuły właź.
Chodźcie tu, chodźcie tu, rozwalę was wszystkich, rozwalę was
Trak do środka, już. Nie będę z
Ty do
wszystkich, rozwalę was wszystkich.
tą dyskutował.
kapsuły właź, SmileSlow.
SmileSlow, zostaw mnie, wejdź
Zaraz, zaraz.
Ty
tutaj!
Do
też właź do
Ej, co ty robisz, co ty robisz, co ty robisz, co ty robisz?
kapsuły, już, już.
prysznica.
Zostaw mnie.
Już, już.
Zostaw mnie, zostaw mnie.
Wszyscy razem, wszyscy razem, wpychamy go, wpychamy.
Zostaw mnie.
O, dobra, niech tu
Dawaj.
Pyk, pyk, pyk.
stoi.
Ojeju, co się stało? Co się stało? Co się dzieje? Co się dzieje?
SmileSlow, nie bój się, nie bój się, jesteśmy u profesora.
Jestem trochę wkurzony, ale coś się boję, boję się. Co wy robicie? Co wy robicie, przyjaciele? Co wy tutaj to robicie?
Nic się nie dzieje, spokojnie tu
Co to
Pomagamy ci.
siedź.
jest? Co to jest? O co
Tak.
Zaraz wszystko będzie dobrze.
chodzi? O co chodzi? Się tu znajduje? Co to jest? Co to jest za wielkie ten?
Ale nie bój się, ej, przyjacielu, on teraz odczuwa strach, czyli dobrze to działa. Musimy kolejną emocję odblokować, znaleźć!
Tak, następna to jest
Tak, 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 tak.
Ej, odsuńcie się ode mnie.
szczęście.
Ja się was boję, ja się was boję.
Nie bój się, SmileSlow, znajdziemy zaraz szczęście i będzie wszystko w porządku.
No to stój tu, stój tu.
Szybko chodźcie!
Nie no, gdzie tu stój?
Szybko idziemy.
Co mam się nim zajmować?
Ej, ja nie będę z nim.
Tak, zajmij się nim!
Ja się nie będę z tobą, bo ja się boję ciebie. Na razie. Na razie.
Czego się boisz, chłopie? Idź stąd.
Gdzie wyjdziecie?
Przynieście szczęście!
Gdzie wyjdziecie? Gdzie wyjdziecie?
Szczęście?
Gdzie jest
Gdzie ono może być?
Szukamy emocji twoich, SmileSlow.
szczęście?
Jakich emocji? Emocje? Ale ja się boję, ja się boję, ja się boję.
No ja wiem, że się boisz, bo teraz masz odblokowaną emocję strach.
Ja się boję, ja się boję, wiesz co?
Będzie dobrze, zaraz będziesz szczęśliwy i będziesz też
O, szczęście,
Ja nie siadam do tego auta.
odczuwał smutek, wszystko znajdziemy.
szczęście, szczęście, jest szczęście!
Ej, mamy, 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 patrzcie, bawi się.
O, chodź, chodź, SmileSlow, wracamy!
Szczęście, stój, dawaj tu!
Ej, co jest? Co jest?
Szczęście, dawaj szybko.
Czemu wy go ścigacie? Ej, uważajcie, bo on jeszcze was potrąci. O, ja się boję tego, uważajcie na niego.
Ej, szczęście.
Dawaj szybko, szczęście do laboratorium, już!
Szczęście tutaj!
Chodź się, pobawimy.
Uważajcie na niego. A, uważaj na mnie, prawie by mnie rozjechał.
Pobawimy się
Ała.
SmileSlow, spokojnie.
razem, chodź.
Ej, prawie by mnie rozjechał, co za gościu.
Dawaj go do tej maszyny!
Chodź, wracaj, wracaj, wchodź tutaj.
Szczęście, przestań się bawić. Dawać profesor.
Macie tutaj szczęście?
Ja tu nie wchodzę, bo się boję.
Ta jest!
Idź,
Szczęście do
To chodź
idź.
maszyny już!
tutaj szczęście, chodź tu, chodź, tutaj będziesz szczęśliwy tutaj, tak, tutaj,
SmileSlow, tu wchodź.
SmileSlow, ty tam.
Szczęśliwy?
właź tu.
Ej, zaraz, zaraz, co wy mu robicie?
No właź, właź, to będziesz się
Ej, zostawcie go.
SmileSlow do drugiej dziury dawaj tam.
cieszył, że tu jesteś.
Ej, co wy robicie? Ja się boję, nie róbcie tego.
Chodź tutaj, będziesz szczęśliwy.
Chodź, tu będziesz bezpieczny, będziesz tutaj bezpieczny w środku.
Co wy robicie?
Właź!
Wow, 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 ale super, jak jestem szczęśliwy.
SmileSlow!
Ta la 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 la, ta la la la.
Jest szczęśliwy. Na, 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 na.
Przyjaciele, co wy tu robicie? O co wam chodzi? Jestem taki szczęśliwy.
Bo ty nie miałeś emocji, wiesz, ale poszukamy jeszcze kilka.
Ja jestem taki szczęśliwy. Uhu, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Ej, a słuchaj, a kochasz mnie, kochasz mnie? Masz dla mnie serduszka, bo ja dla ciebie mam.
Co?
Kochasz mnie czy nie?
Nie kocham ciebie. Nara.
No nie kochasz mnie!
O!
No widzicie, on stracił miłość. Nie, no to jest najważniejsza
Musimy znaleźć szybko!
No to dawaj szybko!
emocja. Musimy to znaleźć szybko!
Jak najszybciej!
Miłość?
Miłość jest najważniejsza!
Miłość?
Weź, po co ci miłość, zdrowy chłop już jesteś.
Miłość mnie nie... Nie jestem...
To jest ważne, najważniejsze dla mnie.
Ja nie chcę miłości w swoim życiu.
No, widzicie, dajcie mu spokój.
Nie chcę tego słuchać i tak znajdziemy, chodźcie.
My
Ja wiem, gdzie jest!
Nie chcę.
pójdziemy znaleźć miłość.
Ja nie chcę.
Ja wiem, gdzie ona jest, na pewno wiem gdzie.
Nie chcę miłości, nie chcę miłości. Nie, mi wystarczy szczęście. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Ta la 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 la,
Nie, szczęście nie wystarczy, poczekajcie.
Nie wiesz, co
ta la la
Ej!
mówisz, SmileSlow, miłość jest bardzo ważna.
la la la. Ta la la la.
Dobrze gadasz, po co ci miłość?
Nie, ja będę sam w życiu. Pójdę sobie do villagerów, otworzę sobie skrzynkę fajnie.
Mamy miłość!
Wezmę sobie wędkę, wezmę sobie strzałę.
Szybko!
Gdzie on poszedł?
I sobie wezmę bluzę.
Gdzie jest SmileSlow?
Bluza fajna jest.
SmileSlow, rusz się!
O nie, on tam poszedł!
Bluza fajna jest. I kubeczek fajny też jest.
Dawaj szybko, tam do
Ej, widzicie?
Chodź!
Mam fajny kubeczek i mam fajną
laboratorium.
Wow!
Chodź, to teraz sobie
bluzę.
No, mega fajne.
pobiegniemy tam!
Na smileslow.pl. Patrz, masz, proszę bardzo, dla ciebie bluza, dla ciebie bluza też.
Super bluzy są, tak? Masz fajne bluzy, no ale chodźmy
Ja też chcę.
Wow, co to za miłość?
już. No taka twoja emocja, którą zgubiłeś, no.
Co? Miłość? Ja nie chcę miłości.
Tak, ona jest najlepsza.
Tak, zobacz!
Dobra, dawaj do laboratorium.
Piękna jest!
Nie chcę miłości, nie chcę miłości,
Chodź szybko.
Szybko
nie.
A, nie denerwuj nas.
wracamy, idź tam, idź, idź, idź.
Chcesz?
Zabierają mnie.
Dobra, nie ma, ja go tam zaprowadzę.
Ała,
Dawaj tam.
Szybciej.
nie, nie, nie.
Biegnij.
O nie, nawala mnie, nawala mnie. Zostaw,
Wracaj!
Prowadzimy go.
zostaw mnie.
Dawaj, zaprowadzimy go tu. Już raz, dwa, właź.
Dobra, już idę. Już idę, już idę, już idę, już idę.
Dawaj, miłość, chodź.
Dobrze, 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 już idę, już idę.
Dobra, tutaj.
Miłość też właź. SmileSlow tu.
Musisz tutaj wejść. Tak,
Okej.
Już raz, dwa.
wchodź, wchodź.
No nie, nie wiem, czy to dobry wybór.
Dobrze, dobrze, już.
Dawaj!
Miłość?
Szybciej.
Ja bym tego nie robił na twoim miejscu.
Co się dzieje? Wow, wow, wow. Wow, jaka tu ładna dziewczyna stoi.
O, wróciła mu miłość, ale super!
Hej, hej, Blondie, umówimy się.
Juhu!
Hej, no zawsze!
To dla ciebie serduszko. I love you.
O, dziękuję! Ale
I love you, I love
O!
fajnie!
you forever. I love.
A ja mam dla ciebie takie coś z okazji
Wow.
O jest, o, wow, jak fajna poduszka, ale super.
miłości.
Będziemy mieć takiego pieska razem. Woo!
Zawsze, ale fajnie, miłość
<laughs>
Jest chyba niedobrze.
powróciła! Ej, przestań, Majki!
Ej, czemu ty Ej, zaraz, co to? Fuj, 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 fuj.
Za dużo miłości, za dużo miłości.
A, fuj, fuj, jesteś.
Dobra, dobra, ale pamiętajcie, jeszcze jedna emocja została.
Jeszcze jedna musi być komplet, nie możemy ani jednej pominąć.
No
Idę jej
Smutek?
właśnie.
szukać.
Ale poczekajcie, ja muszę sprawdzić, czy i on w ogóle ma smutek jakikolwiek.
Ja nie chcę być smutny.
No właśnie.
SmileSlow, musisz się wyprowadzić na zawsze ze Smilelandii i nie ma już Shiby.
Co? <laughs> Nie, to ja się...
To?
To dla mnie to nie jest smutne.
To! Dla niego to nie jest smutne, rozumiesz?
Przecież on by od razu był smutny.
Czyli musimy to znaleźć. Tak, on by od razu był smutny.
No, musimy, musimy.
A, SmileSlow, ile z tym jest roboty? Szybko po smutek, gdzie on może być?
Ja go mam tu w wiosce jest!
Czemu oni poszli po smutek? Mi smutek nie jest potrzebny.
O!
Nie jest mi w ogóle potrzebny.
Niko, gdzie ty?
Nie jest mi
Smutek, chodź!
A tu.
Tu!
potrzebny. Znaleźli smutek, wow.
Chodź, smutek.
Smutek, chodź, szybko, złaź.
Ale mi nie jest potrzebny smutek, nie jest mi, zostawcie go.
Każdemu jest potrzebne trochę smutku, SmileSlow.
Właśnie.
Chodźmy szybko, smutek, dawaj, dawaj, Niko, dawaj go.
Ojeju, zobaczcie, jaki on jest smutny, on patrzy w dół, jest mega smutny.
No rusz się, smutek!
Ale jesteś powolny.
Ojeju. Nie zabierajcie go, nie zabierajcie go.
Musimy, jest ci bardzo potrzebny.
Dawaj, SmileSlow, ty idziesz też z nami. No właśnie.
Nie, po co mi smutek?
Mamy, profesorku!
Chodź, chodź.
Ja nie potrzebuję smutku, ja nie potrzebuję.
A no tutaj, chłopie.
Ej, zaraz.
Dawaj go,
No, chodź tu wchodzić,
No
ładuj się, smutek!
SmileSlow.
właśnie, masz się już.
Oni go
I
Właź tu.
prowadzą?
SmileSlow, ty tutaj, dawaj!
Ej, co jest? Nie wpychaj mnie, Niko, nie wpychaj mnie.
Dawaj tu właź!
Pomogę ci, Niko.
O nie.
Czekaj, tutaj go wepchniemy. Właź tu, SmileSlow.
Co się dzieje?
Właź!
Oni...
Płacze,
Co się
SmilesLow, w
czyli to jest dobry
stało?
porządku.
znak.
Co się stało?
Czyli ma smutek!
Czego ryczysz?
Co się stało? Co się stało?
Uhu, ja się cieszę, że płaczę.
A teraz te wszystkie emocje musimy połączyć w jedno, żeby wrócił prawdziwy, normalny SmilesLow.
Wow! Ej, zaraz, tu jest złość, to jest moja złość! To jest strach, to jest szczęście, to jest miłość i smutek. To są moje emocje, to są moje emocje.
No właśnie.
Teraz musimy cię połączyć.
Wracaj z powrotem pod prysznic, chłopie.
Dawaj!
O, teraz będzie zamiana definitywna. Woohoo!
Tak jest!
Let's go, dzieje się, dzieje się.
Uwaga!
Wow, włącza się!
Uwaga!
Co się dzieje?
Wow!
A, dostaję, dostaję! Co się
Majslo, ty śpisz?
To on
działo?
Halo?
zasnął?
Dawaj, pobudka!
SmilesLow.
Ej, co się stało?
To nie hotel jest!
Co się stało? Co jest grane? Co jest grane? Co się stało?
SmilesLow, straciłeś wszystkie emocje! Byłeś pozbawiony wszystkich emocji!
Tak.
Byłeś taki obojętny!
Co?
Tak, to prawda!
Serio?
I cię uratowaliśmy.
Ja?
Tak, a my musieliśmy szukać wszystkich twoich emocji i znaleźliśmy je!
Ja?
No właśnie.
Naprawdę wszystkie moje emocje? Złość, strach, szczęście, miłość, smutek?
Tak.
Tak.
Wow, ej, ja nie pamiętam, co się działo w ogóle.
I dzięki nam je odzyskałeś!
No właśnie.
Tak jest!
Dziękuję wam za pomoc, ale nawet nie pamiętam, co się stało. Wow, muszę chyba sobie obejrzeć odcinek.
Może nawet lepiej, że nie pamiętasz.
No właśnie.
Okej, co to było w ogóle? Dobra, to chodźmy może do Smilandii po prostu.
O, super!
Do Smilandii.
Wracajmy. Dziękujemy, panie profesorze!
Lecimy!
Dziękujemy!
A ja nie dziękuję, bo nie wiem za co.
No, dziękuję, dziękuję.
<laughs> Woohoo!
Za wszystko!
Do Smilandii, do Smilandii, czas najwyższy. A wy widzowie możecie wejść też do Smilandii, mieć taką fajną poduszkę i fajne sny Smilandii. Wpadajcie, link w opisie, smileslow.pl.